Witajcie rodacy! Szukacie mocnego i przenośnego blendera? BlendyGo 3 to może być sprzęt dla Was, ale przyjrzyjmy mu się bliżej. Front opakowania minimalistyczny przedstawia to, co znajdziemy w środku, a na jednej ze ścianek znajdziemy kilka informacji technicznych. Sprzęt jest średnio zabezpieczony na czas podróży, jako że w kartoniku nie ma żadnych pianek, natomiast przyszedł w idealnym stanie. W środku z akcesorii mamy kabelek USB-A do C, by naładować akumulatory i instrukcja obsługi w języku polskim, bo to produkt made in Poland. Tak wygląda blendygo 3 od razu po wyjęciu. Waży 750 gramów, a jakość użytych materiałów jest naprawdę dobra. Mamy tutaj głównie plastik plus stal nierdzewną. Dodatkowo spasowanie wszystkich elementów jest wzorowe, ale tu nie mogło być inaczej. Konstrukcja jest typowo blenderowa i patrząc od góry mamy wkręcaną pokrywkę wraz z gumowym uchwytem do łatwego przenoszenia. Poniżej całkiem spory przezroczysty kielich. Jego miarka kończy się na 550 ml, a więc jest pojemniejszy niż blendygo drugiej generacji. Na dole ukryły się stalowe ostrza i te są naprawdę bardzo mocne, oczywiście jak na sprzęt przenośny. O nich, jak i o silniku poniżej porozmawiamy natomiast później. Podobać może się też design, lekkie wcięcia nadają fajnego, skromnego, acz widocznego charakteru. U podstawy znalazł się też przycisk włączający, a naokoło dioda LED będzie symbolizowała o statusie urządzenia, jak i baterii. BlendyGo 3 podziała nam maksymalnie 25 razy, więc jest to wystarczająca ilość na cały dzień, a czas ładowania do pełna to 2 godziny. Pod spodem wiele nie ma, jedynie gumowa stopka przeciwpoślizgowa i ta swoją rolę pełni całkiem dobrze. Najważniejsze jednak to to, jak działa. Tutaj pierwsze co wrzuciłem to lód i jak widzicie, by go zmielić nie ma żadnego problemu. Od razu trochę się zdziwiłem, bo urządzenie jak na blender jest na pewno dużo cichsze od niemal wszystkich takich maszyn napędzanych z gniazdka. Super. Owszem, ma mniej mocy, natomiast nawet producent mówi w instrukcji, że w momencie gdy zapchamy go na maksa, że nie da się włączyć, wystarczy go przekręcić do góry nogami, by ostrze mogło się rozkręcić i wtedy opadające rzeczy spokojnie zostaną zmielone. Ze względu na to, że jest to przenośny blender, nie miałem większych oczekiwań, ale zostałem mile zaskoczony, bo silnik jest naprawdę wydajny i ze sporą mocą. Wątpię, byście potrzebowali szybszych czy mocniejszych obrotów do swoich proteinowych szejków czy musów.
Duży plus leci również za łatwość w czyszczeniu. Woda plus odrobina płynu do naczyń w 100% usunie naprawdę mocne zabrudzenia. Reasumując, jeżeli szukacie mocnego, najmocniejszego blendera, który sobie poradzi z każdymi owocami i warzywami, to na pewno BlendyGo nie jest takim sprzętem. Jest to jednak jeden z najmocniejszych przenośnych blenderów i na tym polu radzi sobie naprawdę dobrze. Jest relatywnie cichy, prosty w obsłudze i na jednym ładowaniu przygotujecie 20 szejków spokojnie. Cenowo również nie jest źle, 260 zł i aż 10 kolorów do wyboru. Szukając zatem takiego blendera, BlendyGo 3 koniecznie weźcie pod uwagę. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!